Witam, pokażę Wam dziś moją metodę do nauki wzorów z fizyki. Jest to bardzo śmieszna metoda. Trzeba do literek ze wzorów tworzyć fajne i śmieszne zdania. Już Wam to pokażę, jak to wygląda. Załóżmy, jak mamy wzór na pracę. To jest wzór na pra. To jest wzór na pracę. I do tych literek układamy sobie śmieszne zdania. Ja akurat sobie wymyśliłam takie badziewne zdanie. No, zresztą zobaczcie sami. Wujek. Fuj. I najgłupsze. I to jest moje zdanko na pracę. Teraz czas na moc. Moc. Moc mamy P, W, T. Do tego wymyśliłam sobie takie zdanie. Pociąg wiezie tatę. To jest wzór na moc. Teraz czas na wzór na energię potencjalną. E P M razy G razy H. I sobie wymyśliłam tak. Epoka Mikołaja. Epoka Mikołaja Grzesia z Holandii. Chyba tak, nie wiem. Dalej mamy energię kinetyczną. E, K to jest M razy H dwa, dwa. Do tego wzoru wymyśliłam sobie coś takiego. Mm. O. Max kupuje V za dwadzieścia dwa złote. No i na tym polega ten sposób. Całkiem łatwe, nie? Wystarczy zapamiętać sobie te śmieszne zdania, a wzory same się przypomną. Dzięki za oglądanie i mam nadzieję, że Wam pomogłam.